Miałem właśnie iść do domu, ale widzę, że podstawia się EU160 RMF. Także trafiło także na mnie, że go złapałem. EU160-027. Przebojowy pociąg RMF FM z Express Intercity Tatry z Zakopanego do Warszawy Wschodniej. Griffin w okleinie RMF FM. A my z Express Intercity Tatry doczekaliśmy się sygnału na odjazd i drużyna konduktorska odprawia pociąg w kierunku Warszawy Centralnej. Express Intercity Tatry 3140, Zakopane, Warszawa Wschodnia, wagon Warsu oraz zamykająca cały skład jedynka. W międzyczasie odjechał Dziobak. Mamy także Flirta ER75, który skończy bieg na stacji Warszawa Zachodnia.